Dobra.
Dobra, Marcin, kamera jest włączona. Ja ci tu opowiedz, co masz powiedzieć.
Tak. Siemanko wszystkim. Słuchajcie, postanowiłem zrobić jedną z najbardziej dzikich rzeczy w swoim życiu. Wiecie, że na co dzień prowadzę przyjęcia weselne i gdzieś tam w mojej głowie kminiło się, żeby skoczyć sobie kiedyś na bungee. Właśnie w tej chwili mam zamiar to zrobić. Zobaczcie na dół. <laughs> Wiem, że może to szalone, ale raz się żyje. Do zobaczenia <laughs> na dole.
Marcin, ja ci to otwieram, stoisz na razie, nic nie robisz, dobra?
<laughs> Dobra.
Jak się czujesz?
Dobrze.
Bardzo dobrze. Jeszcze stój, nic nie rób.
Boję się, że mi wyleci ta kamera, wiesz, bo...
Nie wyleci. Marcin, ta ręka.
No.
Poczekaj, tu sobie ją daj niżej, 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 niżej. Poczekaj, ja ci prowadzę rękę. O, tu, świetnie.
Dobra.
Drugą, tak jak masz, jest ok. Marcin, z mojej strony jest wszystko ok. Za kilka sekund zacznę odliczać. Na mój okrzyk bungee rzucasz się właśnie na brzuch.
Okej.
Jedziemy?
Tak.
Jedziemy. Do zobaczenia na dole. 3, 2, 1, bungee! Nie patrz w dół, przed siebie. Przed siebie patrzysz, przed siebie. Nie patrz w dół.
Dobra. Ale mam na brzuch polecieć, tak?
Na brzuch, płasko jak na dechę do wody. Ręce rozkładasz na bok, dobra?
Mhm.
Przy wyskakiwaniu patrz cały czas przed siebie tam, na tą wieżę, dobra?
Ale mam skoczyć tak po prostu na dechę, tak?
Na placka, tak. Nie patrz w dół, przed siebie. Nawet podczas wyskakiwania. Patrzysz przed siebie, dół cię w ogóle nie interesuje.
Ale jest ciężka ta lina, ja pierdzielę.
Nie zaglądaj tam. Jedziemy?
No chyba.
Im szybciej, tym lepiej dla ciebie.
Wiem. A czekaj, bo znaczy mam puścić się na dół, tak?
Rzucić się na brzuch, tak. Nie patrz w dół, przed siebie. Jedziemy?
No musimy.
No to dawaj. 3, 2, 1, bungee!
Ja! Udało się! Polecam każdemu. But mi się zawiązał, ale damy radę. O. Jasny gwint. Zrobiłem to. Zrobiłem to. Ja to zrobiłem! O Boże. <laughs> Polecam każdemu. Właśnie przełamałem ostatnią barierę w swoim życiu. <laughs> Dawaj do góry. <laughs> O Jezu. <laughs>
Sądząc po twoim wyrazie twarzy, widzę, że ci się podobało.
Tak. Trochę mnie w kręgosłupie zabolało, ale to chyba normalne.
Nie powinno cię nic zaboleć.
To niedobrze. Ale nie, żyję. <laughs>